Kochani, słuchajcie, tak niespodziewanie zupełnie robię tutaj live'a, bo właśnie dostałam fenomenalny tutaj taki trip, pomysł, o, jest już ktoś, pomysł od mojego gościa, który właśnie był u mnie na nagraniu w Popcaście. Zdziwicie się może, że jest u nas w naszym studio, oto ona.
A witajcie, witajcie. My tutaj robimy eksperymenty i teraz ja właśnie szukam, e, jakie twoje konto jest i gdzie ty jesteś na tym live'ie.
Tak, Eksperyment zioła życia, bo postaramy się właśnie coś wymyślić. Anna Popek Official. No i właśnie chodzi o to, słuchajcie, że ja wróciłam stęskniona już za wami z tych wakacji i jestem od rana w robocie. I takie wspaniałe mam audycje.
Piszesz.
Czekaj, tylko teraz ja cię będę chciała zaprosić tutaj e, Anię Kosmale.
Już, już, już wchodzę. Poczekajcie, poczekajcie.
I teraz jak się zaprosić?
Ja, poczekaj, zaraz tam ja zaraz się...
Czekaj, tutaj są jacyś tacy. A jest plus, tak? Plus?
Tak, ja zaraz wyślij prośbę. Ja ci napisałam prośbę, ty wchodzisz w ten
O jest, jest, wyświetl prośbę. Tak, jest. I ja nacisnę.
i jeśli nie naciśnij, zaraz...
Kurka wodna i dobrze.
Widzisz mnie? O.
A czekaj, a nie widzę cię jeszcze.
No zaraz zobaczysz. My uczymy się.
Boże, o jest, zobaczcie. Ania jest w moim studio.
Witam serdecznie.
O, widzicie? O, jest podcast.
I będziecie słyszeć teraz.
Ale, ale jak byłaś na tle podcastu, zobacz, jak byłaś na tle podcastu. O, tak, widzicie?
I my tutaj kombinujemy, uczymy Anię, jak obsługiwać Instagram.
Ale słuchajcie, dowiedziałam się właśnie, że jestem watą. Wata, czyli taki typ psychofizyczny, który w ajurwedzie ma określone cechy i muszę wam przyznać, że wszystko się zgadza. Ale numer.
Także dziewczyny.
A ja nie wiedziałam, dlaczego ja zawsze chodziłam spać o dziesiątej, jak byłam w łóżku i w ogóle nic mnie nie interesowało. A jak zarwałam noc, to się źle czułam. Ja się przesunę, bo ci się wchodzę w ten, nie? W...
Nie, nie, siadaj, siadaj.
Dźwiękowo nie słychać?
Bo ja nie wiem, gdzie się schować, żeby tak, żeby nam się nie odbijało.
Nie, ty tam siedź. Ty tam siedź.
Dziewczyny drogie, my tutaj będziemy teraz z Anią uczyć się Instagrama i będziemy robić takie live'y czasami. Będziemy wam opowiadać o zdrowiu wraz z Anią, o ziołach, o różnych takich.
Tak. To możemy, to możemy, Aniu, dać takie trzy podpowiedzi, co zrobić. Na przykład zgodnie z ajurwedą. To ja to stosowałam od zawsze. Uczyłam się tego w różnych miejscach. Między innymi taka doktor Frunze mnie tego uczyła, medycyna chińska.
A mnie doktor nie uczyła. Ja po prostu jeździłam po Indiach, po Sri Lance, czytałam, kombinowałam sama i się nauczyłam.
No, to właśnie.
Dziewczyny drogie.
No to dawaj mi te trzy rzeczy, które...
I teraz trzy rzeczy. Wstajemy od rana, lecimy do łazienki i mówimy do siebie, jesteś zarąbista, ty jesteś najlepsza. I tak, zaczynamy od masażu uszu.
A, tego nie powiedziałaś u mnie na podcaście.
No ale nie mogę ci wszystkie, wiesz, tej tajemnice od razu powiedzieć, to tak nie może być, wiesz. No to...
Czyli taki masaż, tak, ucho?
Słuchajcie, ucho ma dziewięćdziesiąt jeden punktów akupunkturowych, które jakby masując ucho, to tak jakbyś masowała każdy swój organ. Widzisz, wygląda ucho jak embrion człowieka.
To prawda.
I tak zaczynamy od masażu uszu, później klepiemy się po twarzy, później dziewczyny masujemy sobie głowę, trochę ciągniemy siebie za włosy, tak, ale jeżeli będziemy